Polska nie może stać się śmietnikiem dla niemieckiego eksperymentu multikulturalizmu. Niemcy od miesięcy przerzucają nam nielegalnych imigrantów, którzy nie powinni u nas przebywać. Robią to bez papierów, bez żadnych procedur, nocą, w tajemnicy przed wszystkimi. To jest po prostu wcielenie paktu migracyjnego w życie. I gdzie przez ten cały czas był rząd? Gdzie była jakakolwiek reakcja? Gdzie była ochrona naszych granic? Czy my jesteśmy suwerennym państwem, czy tylko landem, któremu Niemcy będą dyktowały to, w jaki sposób mają prowadzić politykę migracyjną? Jako Konfederacja i Ruch Narodowy mówimy jasno: żadnych migrantów z Niemiec, żadnej niemieckiej relokacji pod stołem, żadnego multikulti w Polsce, żadnej masowej imigracji, nawet gdy jest ona legalna. Dość milczenia, dość uległości. Polska to nie jest kraj do rozwiązywania problemów innych państw. Polska to jest nasz dom, o który my musimy dbać, o który musimy walczyć. Tak swoją drogą, nie miejmy złudzeń. Donald Tusk, zamykając granicę z Niemcami i z Litwą, prawdopodobnie wprowadzi zwykłą zasłonę dymną pod to tylko, aby uspokoić nastroje społeczne i odsunąć ruch obrony granic właśnie od granicy niemieckiej. Dlatego musimy konsekwentnie dalej pilnować i patrzeć, czy faktycznie granica będzie szczelna i zamknięta na nielegalnych imigrantów.